W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o protipach dla uczniów technikum informatycznego. Zaczniemy od pierwszego protipu, czyli uczcie się po godzinach, nie uczcie się tak jakby tylko na lekcjach, tak, nie tylko z lekcji, ale dowiadujcie się z różnych kursów, na przykład na Udemy, czy na YouTubie, czy po prostu w książkach uczcie się tej informatyki, ponieważ przyda Wam się to później, czy to tam na studiach, czy po prostu w pracy. Technikum informatyczne Was nie przygotuje w 100% do zawodu. Wydaje mi się, że przygotuje Was w takich 10-20, a reszta to Wasza praca. Oczywiście dobre technikum informatyczne mówię. Da po prostu takie podstawy, które będziecie musieli rozwijać po godzinach. Więc uczcie się po prostu po godzinach, jest to pierwszy protip. Drugim protipem jest to uczcie się języków, najbardziej język angielski, taki uniwersalny w świecie IT. Bez niego będzie trudno oczywiście. Możecie skupić się również też na niemieckim, jeśli macie na jakimś poziomie ten angielski, na dobrym poziomie angielski, no to wtedy możecie się uczyć tego niemieckiego. Da wam to w przyszłości, jeśli będziecie chcieli pracować dla klientów niemieckich, no to wtedy będziecie też mieli łatwą pracę, łatwo się po prostu dostaniecie do takiej pracy. Kolejnym protipem będzie to uczcie się tylko potrzebnych przedmiotów, czyli są to przedmioty zawodowe, zaraz tutaj rozwinę jeszcze bardziej to. Przedmioty zawodowe, języki i matematyka według mnie, jeśli będziecie chcieli iść na studia lub być programistą, no to tą matematykę dobrze, żebyście w minimalnym stopniu znali. No, w minimalnym, takim średnim stopniu znali, żebyście nie mieli jakichś tam problemów z prostymi chociaż działaniami, tak, macierzami i tak dalej. No bo jeśli będziecie chcieli iść na studia, no to na studiach pochodne, granice, całki, no to będziecie musieli to niestety umieć. W przyszłości nie wiadomo, czy wam się to przyda, no ale tak. Rozwinę tą myśl z przedmiotami zawodowymi, żebyście się uczyli ich wszystkich.
Chodziło mi o to, że jeżeli jeszcze nie wiecie, kim chcecie zostać dokładnie, czy sieciowcem, czy programistą, czy serwisantem, warto uczyć się wszystkich przedmiotów tych zawodowych i później sobie po prostu wybierzecie, w jaką ścieżkę chcecie iść. Ale jeśli już się dowiecie, w jaką ścieżkę, czy chcecie być programistami, no to uczcie się tylko, skupcie się bardziej na tych przedmiotach zawodowych dotyczącymi programowania. Jeśli chcecie z bazą danych pracować, no to na przedmiocie, gdzie będziecie mieli te bazy danych. No i tak z serwisem i z sieciami. Jeśli chodzi o sieci, no to tu akurat podstawy warto mieć, jeśli będziecie chcieli serwisantem być, no i programistą, jakieś podstawy warto umieć. No i nie warto po prostu się uczyć przedmiotów typu biologia, jakaś wiedza o kulturze, historia na przykład. No to jeśli was to interesuje, no to fajnie się uczyć tego, ale jeśli was w ogóle tego nie interesuje, no to wiadomo, że wam się to nie przyda. Uczcie się po prostu minimalnie, a nie, że tam od razu jakieś piątki, szóstki. Wystarczy minimalnie te przedmioty, które nie są potrzebne. Z tych protipów to by było na wszystko, czyli uczcie się po godzinach, bo technikum informatyczne wam wszystkiego nie da. Wybierzcie ścieżkę, w którą chcecie iść i uczcie się tego po prostu. No i przede wszystkim uczcie się języka angielskiego, bo na pewno on wam się przyda. No. Jeżeli odcinek się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia, no i cześć.